Za oknami pogoda coraz mniej sprzyjająca nagraniom, coraz mniej sprzyjająca jeżdżeniu na motocyklu, więc...
Dzisiaj mamy dla Was top listę nakedów do piętnastu tysięcy złotych, które polecilibyśmy osobie początkującej.
Partnerem odcinka jest marka SECA i wraz z nimi robimy konkurs, w którym do wygrania będą gadżety zarówno od nich, jak i od nas. Do wygrania jest komplet bielizny termoaktywnej SECA S-COOL, z którego można korzystać zarówno w te ciepłe, jak i chłodne dni. Termo odprowadza pot z ciała i zapewnia komfort termiczny. Delikatny materiał gwarantuje wygodę noszenia oraz ułatwia zakładanie i zdejmowanie odzieży motocyklowej. Dorzucamy takie motobandowe gadżety jak koszulka, kubek oraz ramka na tablicę. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o konkursie, czekajcie do końca.
Dzisiaj przedstawimy Wam pięć motocykli, ale nie znajdziecie tutaj czy Bandita, czy Cebuli, ponieważ o tych motocyklach już wszędzie każdy wszystko powiedział. Dlatego dzisiaj skupię się na motocyklach mniej oczywistych. Numer jeden, który nie bez powodu znalazł się na tej liście na pierwszym miejscu, ponieważ to jest najlepszy motocykl na świecie, jaki powstanie, jaki powstał, jaki w ogóle jeździł, bo ja nim jeżdżę, czyli Honda N C siedemset S, czyli w wersji Naked.
Ważną informacją jest to, że pochodzi ten silnik w połowie.
Z Hondy Jazz. Jest to pojemność prawie siedemset centymetrów, która generuje czterdzieści osiem koni, co może być plusem dla kogoś takiego jak ja, który szukał motocykla na A dwa, który nie będzie musiał być blokowany. Więc mamy siedemsetkę o dosyć niskiej mocy jak na Nakeda. Może to być też plus dla osób właśnie początkujących, bo ta moc nie będzie przytłaczać, nie będziemy się też tego motocykla bali. Eee, mo- no on tak szybko jedzie, że ja nie wiem, czasami to się boję.
A ty się swojego boisz?
Do tego motocykl jest dosyć spory, mamy tutaj ponad dwieście dwadzieścia kilogramów, jest dosyć duży, więc też bez problemu pojeździmy tutaj na przykład z pasażerem z tyłu.
Motocykl znajdziemy między innymi z automatyczną skrzynią biegów, więc to też może być na plus dla niektórych na początek.
Tak.
Oraz znajdziemy go w wersji X, czyli takiej troszkę bardziej turystycznej. Mamy ten sam silnik, troszkę inna rama i on jest wtedy delikatnie droższy, bo tutaj trzeba już liczyć ponad piętnaście tysięcy.
Tak. Według informacji od użytkowników właśnie ze skrzynią D C T, czyli z automatem, udaje im się osiągnąć jeszcze niższe spalanie niż przy manualnej skrzyni biegów, a przy manualnej już jest ono bardzo niskie, bo kręci się to w okolicach trzech i pół do czterech litrów w mieście. Fajnym atutem, który jest rzadko spotykany w motocyklach, jest schowek ponad dwudziestolitrowy, który mieści się tam, gdzie normalnie mamy bak paliwa. Dzięki temu bez problemu zmieścimy tam na przykład kask integralny i nie będziemy musieli go ze sobą wszędzie nosić. Natomiast jeżeli ktoś oczekuje jakiegoś demona prędkości sportowych osiągów, no to tutaj raczej tego nie znajdzie, ponieważ Encek miał być po prostu tani w eksploatacji i to się jak najbardziej udało. Był fajny na początek, ale jak już troszkę się pojeździ, to wymaga się czegoś, wymaga się czegoś więcej, większych emocji, no bo jest dosyć taki mułek.
To jest nudny. <laughs> Nudny.
Numer dwa. Yamaha X J sześć. To motocykl, który jest dobrze znany osobom, które zdawały prawko trzy, cztery, pięć lat temu, między innymi mi. I tutaj jest informacja, że zanim zakupimy ten motocykl, warto poznać jego historię, czy przypadkiem
Nie pochodzi ze szkoły jazdy, ponieważ możemy nabić się na niezłą minę, bo jak wiemy, motocykle po szkołach jazdy no nie są w najlepszym stanie technicznym.
jest to motocykl, który z jednej strony nienawidzę, bo przez niego nie zdałem jednego egzaminu.
Nie zdałeś.
<laughs> Wywaliłem się na ósemce na nim, próbuję zrobić różne fajne wygibasy, a z drugiej strony chciałem ten motocykl kupić zaraz po zdaniu egzaminu. Waga dwieście dwadzieścia kilo, więc trochę lżejszy od N C K Victora.
Ale nadal lekka nadwaga. siedemdziesiąt osiem koni, czyli dosyć sporo, ale ta moc nie jest przerażająca, ponieważ sam motocykl jest dosyć mułowaty i ociężały.
Oddaję tą moc tak bardzo prosto.
Prosto.
Dla tych, co bardziej wolą te motocykle w owiewkach, oczywiście występuje wersja Diverson, Diverson, czy jak ona się nazywa?
Diverson.
Diverson. Cenowo wypada podobnie. W tej cenie, czyli do piętnastu tysięcy, już znajdziemy też coś z A B S-em. Jest na pewno duży plus na początek.
Nie musimy się dalej rozgatywać, moim zdaniem ten motocykl nie zasługuje na więcej uwagi, więc przejdziemy do czegoś fajniejszego, bardziej młodzieżowego. Kawasaki E R sześć w wersji N, czyli Naked. Oczywiście skupiamy się tutaj na wersji produkowanej po dwa tysiące dwunastym roku ze względów wizualnych. Każdy, kto zna ten model, wie, o czym mówimy.
Znajdziemy tu dobrze znany silnik od Kawasaki, czyli sześćset pięćdziesiąt, siedemdziesiąt dwa konie, więc jak na początek moim zdaniem
W zupełności wystarczy, zwłaszcza że motocykl nie jest ociężały i do tego jest dosyć żwawy, więc ta moc faktycznie jest dosyć szybko dostępna.
dzięki temu silnikowi też jest bardzo prosty w jeżdżeniu.
Ale też w dużej mierze sam motocykl jest bezawaryjny i bezobsługowy. Ja sam, jak szukałem motocykla, też patrzyłem na właśnie R sześć, przez to, żeby się z tym motocyklem po prostu nie męczyć. Do tego dosyć sporo mocy, e, często też blokują je na A dwa. Fajna waga, bo w okolicach dwustu kilo. No i motocykl jest taki zbity, zwarty, więc do miasta jest jak najbardziej e, fajną opcją.
Tak, do piętnastu tysięcy znajdziemy już wersję z A B S-em i szukając motocykla uważajcie, bo niestety, ale bardzo dużo.
Tak, tak. Z tym też się spotkałem, że po prostu przy tym modelu trzeba poświęcić troszkę więcej czasu na szukanie, ponieważ ulepów z różnych zachodnich krajów, tak jak Francja, Niemcy, jest po prostu bardzo, bardzo dużo, więc po prostu uważajcie.
Motocykl sprawia wrażenie motocykla małego, ale z drugiej strony kanapa jest położona bardzo wysoko, więc odnajdą się na nim osoby nawet wyższe.
Jak bardzo nie, ale tak dosyć wysoko jest, tak.
Tak. Jak masz dwa piętnaście, to odpuść.
A jeżeli ktoś chciałby bardziej sportowego wyglądu, to jest też wersja F, czyli zabudowana z owiewkami.
Ja na końcu dodam od siebie, że jak rozmawiamy ze znajomymi, którzy mają motocykle, możemy na nich zrobić wrażenie, że na początek kupiliśmy R sześć. Jak się źle wysłowimy, zamiast powiedzieć E R sześć, powiemy R sześć, a oni wtedy kurwa ścigacz, no R sześć na początek, grubo, grubo.
<laughs> <laughs>
Numer cztery to Suzuki S V sześćset pięćdziesiąt i nie mylcie go z Gladiusem. Motocykle są do siebie podobne, mają ten sam silnik, ale mimo wszystko są inne i Gladiusa dużo ludzi nienawidzi, bo jeździło nim na egzaminie i nie zdało, a S V-ką ludzie jeżdżą i ją kochają po prostu.
Motocykl debiutował pod koniec dwudziestego wieku i do dzisiaj wygląda bardzo podobnie. Nowe generacje nie zmieniają się w dużym stopniu, więc wszystko wygląda bardzo klasycznie, archaicznie, ale ma to też swoją duszę i może się to komuś po prostu podobać. Dużym atutem S V jest to, że nowe roczniki, takie jak dwa tysiące szesnasty siedemnasty rok, już znajdziemy w okolicach tych piętnastu tysięcy, więc jeżeli chcemy wybrać bezpieczny motocykl, nie męczyć się z nim, nie wydawać pieniędzy w serwisie, to taka S V może być fajnym wyborem.
Mówisz, że się nie psuje?
No tak bym powiedział.
Się nie psuje, bo jest sprawdzoną konstrukcją i tu się prawie nic nie zmieniło. Najważniejsza różnica w porównaniu do poprzedników z naszej listy to to, że w tym motocyklu znajdziemy silnik o pojemności prawie sześćset pięćdziesiąt centymetrów w układzie widlastym. Jaka jest różnica? Taka, że silniki rzędowe są raczej spokojniejsze, raczej mają fajny początek, środek, tyłu trochę brakuje, a silniki w układzie widlastym to są te, które musimy je bardziej wkręcać, czujemy dopiero moc gdzieś na środku, ale co za tym idzie, też czujemy dużo więcej frajdy z jazdy, drgań, jeśli ktoś lubi drgania, to, że motocykl cały pracuje, no i przede wszystkim V K daje bardzo fajny dźwięk
Więc jeżeli ktoś szuka takiego bezpiecznego wyboru, to jak najbardziej.
i trochę wrażeń.
I trochę wrażeń.
Kolejny motocykl, piąty na naszej liście i zarazem ostatni, to również V K.
I sprawi bardzo dużo wrażeń, zwłaszcza u mechanika.
<laughs> Czyli Ducati Monster sześć dziewięć sześć. Na wstępie warto zauważyć, że jeśli chodzi o cenę tego motocykla, to do kwoty piętnastu tysięcy znajdziemy już coś, choć jest tych motocykli bardzo mało, ale raczej, żeby znaleźć coś fajniejszego, konkretniejszego, troszkę.
Godnego uwagi trzeba będzie troszkę dołożyć tysiąc, dwa czy trzy.
Tak. Jeśli chodzi o naszą listę, jest to najmocniejszy motocykl, ma osiemdziesiąt koni, jest też najlżejszym motocyklem w naszym zestawieniu, bo tutaj waga motocyklu już z A B S-em to około sto osiemdziesiąt siedem osiem kilo, więc dość mało jak na taki motocykl. Wiadomo, robotę robi rurowa rama, która wpływa przede wszystkim na wagę, ale też i na wygląd.
Hmm.
Umówmy się, no Monstera nie da się z niczym pomylić. Rzecz charakterystyczna dla tego motocykla, tak mówiliśmy, silnik. Tutaj mamy dukatowską L-kę, czyli cylindry są w układzie L. Jeśli będzie to pierwszy motocykl, na który wsiądziecie, a raczej nie będzie, bo musicie już mieć prawko, to na pewno zauważycie, że silnik z dołu jest bardzo niespokojny, bardzo szalony I musimy mu jednak trochę tam dać, żeby zaczął jechać, ale jak już zacznie, to nie chce przestać.
To nie chcę przestać. Ewentualne problemy u mechanika to kwestia osobista. Niektórzy je lubią, inni mają na to pieniądze, inni nie.
A inni mówią, że nigdy im się nie zepsuł, więc
Natomiast może być problem z zakupem tego motocykla, ponieważ jest ich mało, a czasami ceny są dużo wyższe.
tak, jest dość rozchwytywany. Był to piąty i ostatni wybór. Na pewno w tym momencie wielu z Was zastanawia się, że na tej liście brakuje bardzo wielu motocykli, na których na pewno jeździcie. Jednak my, wybierając te motocykle, kierowaliśmy się też jedną bardzo ważną rzeczą. Żeby roczniki były w miarę świeże. Żebyśmy nie brali motocykli, które mają dwadzieścia parę lat i nie wiadomo, co się z nimi dzieje, ponieważ są to motocykle dla początkujących, czyli dla osób, które też szukają jak najmniej problemów z użytkowania swojej maszyny, a chcą głównie cieszyć się jazdą. Teraz to, na co wszyscy czekali, ja czekałem, Wiktor czekał, Kamil też czekał, bo już ma dosyć nas, czyli konkurs. Konkurs, który robimy wraz z marką Seca. Do wygrania są gadżety od Seki, są gadżety od nas. A o co chodzi w konkursie?
Musicie napisać w komentarzach, jakiego motocykla Wy nie polecalibyście na pierwszy wybór, na początek przygody i najlepiej to jakoś krótko uzasadnić. Razem z naszym cudownym jury wybierzemy naszym zdaniem najciekawszą odpowiedź i ją nagrodzimy wcześniej wspomnianymi gadżetami.
Tylko czasami nie wpisujcie taki motocykl jak Hayabusa i nie uzasadnijcie tego, że bo ma dużo mocy, bo to chyba każdy wie, tylko wymyślcie coś fajnego. I oczywiście pamiętajcie, żeby wbijać na portal, na nasz drugi kanał, na Facebooka, na Instagrama. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Siema, siema.